Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm 2 0 12 when we make a stand. Ne dis pas au revoir, joli garçon.
Suche składniki do czekoladowych muffinek, dokładniej wychodzi ich 12 sztuk, to dwie szklanki mąki pszennej, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, 3 kopiaste łyżki naturalnego kakao i 3/4 cukru. A mokre składniki to 2 jajka, niecała pół szklanki oleju, jedna szklanka mleka i na dekorację polewa czekoladowa. Suche składniki mieszamy w jednej misce, a mokre składniki w drugiej. Następnie przekładamy suche składniki do mokrych i mieszamy. A w międzyczasie rozgrzewamy piekarnik do 200 stopni. Blachę do muffinek wykładamy papierowymi papilotkami, po czym do każdej foremki nakładamy porcję masy. Blachę z ciastem wkładamy do nagrzanego do 200 stopni piekarnika i pieczemy przez 20-25 minut do tak zwanego suchego patyczka.
Besarte tan fácil, te sigo en las redes como fan.
My father told me when I was just a child, these are the